Co to jest? I jak to działa?
Pompujesz powietrze.
To, a, to jest stara gaśnica z dospawanym tutaj takim zaworem hydraulicznym.
Tak. Zaworem. Pompujemy powietrze, tam do, do ileś tam siedem atmosfer, czy ile, zależy jak chcesz daleko strzelić, nie?
Mhm.
O.
Czyli wkładasz do tej rury rzutkę
Rzutkę ze sznurkiem i, i to jest zawór główny, który pach
i pneumatycznie to... A, i tu jest zawór, który to otwiera.
No na pewno.
i strzelasz, nie? I to leci.
Podciągnę ją wyżej.
Dobra, <laughs> ale super. Świetne. Jestem w Suchej Rzeczce, jak widać. <laughs> To znaczy tak, to za mną to nie jest rzeczka, to jest jezioro. Zapomniałem nazwę, napiszę wam. Natomiast nad tym jeziorem odbywa się dzisiaj, wczoraj i jutro będzie się odbywać spotkanie krótkofalowców z okręgu czwartego, z okolic Augustowa, ale nie tylko. Pokażę wam to miejsce. To tak trochę nagrywam od końca tą relację, bo no już dzisiaj jest sobota wieczór. Spotkanie się zaczęło wczoraj, ja przyjechałem wczoraj wieczorem. No cały dzień tutaj rozkładaliśmy anteny, robiliśmy różne próby i rozmawialiśmy. I robal mnie chciał zjeść. <laughs> Natomiast za mną, teraz się odwróciłem i za mną jest miejsce, gdzie to się odbywa, to jest baza Z H P. Baza Z H P w Suchej Rzeczce koło Augustowa wygląda tak. Ta baza była długo nieczynna, jak się dowiedziałem. I teraz trwa jej odbudowa dopiero. Są tutaj takie fajne domki. Tutaj taka świetlica odbudowana niedawno i tam taka wiata, pod którą wczoraj wieczorem siedzieliśmy, bo padał deszcz. Tutaj jest towarzystwo anteniarskie, duża, fajna łąka. Natomiast tu będzie ognisko. Znowu wczoraj też było, tylko nas trochę deszcz przegonił. A tu jest jeziorko.
Bo są też takie składane rurka w rurkę, nie?
No i on też tak działa, maszt flagowy, aluminiowy, około sześciu metrów. Fajny.
Na czternaście dwieście masz najniższy, to już krótsze nie możesz robić.
Nie, czternaście równo.
czternaście?
Tu czternaście, czternaście, dwieście tu.
Nie, ale tu, tu, tu masz odczyt. czternaście dwieście, S W R jeden pięćdziesiąt jeden. To...
Jakby zabrakło kabli, to tu jest zapas.
A, dobrze, do, dobrze mówisz, bo...
O taką widzieliście? Har siedem, coś tam, coś tam. Fajne.
Zwijamy sprzęt.
Ważne smarowanie rury. Można W D czterdzieści, a można sosem czosnkowym, tak? Co to jest?
O.
Sos czosnkowy?
Olej.
Olej czosnkowy.
No, bez
<laughs> Extra virgin.
Wyżej i dołek się przesunął, nie?
<laughs>
No, wysokość mocno wpływa.
Będzie trzeci Polak w kosmosie zaraz.
Ile?
Gdzieś mam.
Cztery pary były?
Aha, dobra. To ucieka?
Nie za mało będzie?
Nie, dobiję jeszcze. No to od trzech, od trzech. I ognia.
<laughs> Trzy, dwa, jeden. O kurcze. <laughs> Patrzcie, jaka fajna antena z drutu, promiennik miedzianego.
Dobra.
A żeby się nie wyginał, to jest tutaj przytrytytkowane taką obejmą pręt z włókna szklanego. I działa. O, patrzcie. Tak trzeba sobie radzić.
Założę.
Dobra, zaraz, moment, moment. Najpierw pokażemy tutaj, tak to wygląda. A teraz Marek zaprezentuje, jak to działa. To może, to poczekaj, skrzynkę później, a teraz pokaż to, co przed chwilą pokazywałeś z tym hakiem. Uwaga.
No.
I teraz tak.
Nie muszę się martwić, kurwa.
I już. I już. Zablokowane. I teraz wystarczy to wysunąć, bo to jest Spider Beam, czyli maszt yy, taki dwunastometrowy z włókna szklanego.
Zakładasz na...
Skrzynka antenowa. Tym razem nie C G trzy tysiące, tylko od Jaśka. I już, i można robić łączności na K F-ie.
I w górę. Nie?
I w górę jedziemy z promiennikiem, znaczy z tym, z no, tym masztem po prostu. Pod słońce filmuję i będzie wszystko widać ładnie. dwanaście metrów tyczka. Rozstawienie trwa, ja wiem, niecałą minutę.
Znaczy wiesz, jak, na, jak nawijam promiennik, no to powiedzmy, to jest, to jest kilka minut, nie?
No tak, jeszcze trzeba na to nawinąć promiennik, ale dobra, mimo wszystko. I trzyma się to ładnie za haczyk. Świetny patent, świetny patent. I powiem, że to jest, to jest,
Na czterdziestu metrach ja z tego całą Europę robię bez problemu.
to jest jak do połowy tych drzew, które tu stoją, także fantastyczna sprawa. Taki mam widok z radiobusa. Jak widzicie, tu jest pięknie, to wszystko działa. Tło jest na zero S-ów. A stacje, które teraz jest godzina, nie wiem, czternasta. I naprawdę pięknie to wszystko działa. Powiesiłem sobie tu oto Mar- od Marka, pożyczyłem kabel, bo z moim feederem jest coś nie tak. Marka S P cztery B A U. A tutaj wisi endfed na drzewie. Rzutka, też Marek mi pożyczał rzutkę, żeby go zawiesić. A taki jest widok na cały to takie, cały teren tego spotkania. Będzie próba numer dwa, tym razem pompowanie w wersji cyfrowej. <laughs>
A nic nie mówi w ognisku? Nie powinien mówić coś jeszcze.
O proszę.
Teraz nie, ale, ale, ale będzie można przed...
Tu mamy zapasową rzutkę bez tego. Do następnych strzałów, bo teraz jest złożona zrzutka. Nie będę się tam nachylał. Rzutka arborystyczna. Mamy pięć.
Raz.
Trzy, dwa, jeden, go! Wow! <laughs>
No ale to wystarczy nam tyle.
Ale tam na samej górze jest. Trochę się posplątywało.
Ale mamy z czego odzyskać.
Tutaj mamy bramę wjazdową. Widzę, o, jadą następni goście, z tego co widzę. Tutaj stoi radiobus przygotowany, jak widać, do live'a, podłączony end-fed. A tak wygląda baza od strony wjazdu. Piękny teren, cichutko, cisza, spokój. I jak się dowiedziałem od Marka S P cztery B A U, B A U, to były tutaj niedaleko kręcone sceny do zero siedem zgłoście. A tutaj zobaczcie, jaka fajna konstrukcja. Podstawa do anteny samochodowej. No tu wcześniej była antena samochodowa nam zamontowana. Tak, bo to jest podstawa, a tu się montuje antenę. A to są przeciwwagi do tej anteny. Zobaczcie, takie. Z rurek aluminiowych, prętów aluminiowych takich. pięć milimetrów albo coś koło tego. Ciekawa sprawa. Do tego taki maszt wysuwany z odciągami ze sznurka i wkręcana podstawa w ziemię, taka jak moja. Super, bardzo fajny pomysł.
Może na twoje się nieszczęście.
Co to takie fajne jest? Mm, to jest podpisane w ogóle, co to jest.
Tak.
Kuroczy Stack Match. Czyli jakaś taka skrzynka, można powiedzieć.
Je. No nie do końca. Jeden transceiver do trzech anten.
Przełącznik antenowy.
Ale zaawansowany. Możemy nadawać do jednej anteny, do dwóch lub do trzech. I w dowolnej kolejności, w dowolnym układzie.
A, dlatego ten transformator tu jest.
Tak.
O, sprytnie.
Ciekawe.
Sprytnie, sprytnie. A to co? A płytki do te... A przełącznik antenowy.
Przełącznik antenowy do sześciu.
Na sześć. Ale to jest sama ta część zewnętrzna.
To jest zewnętrzna sterowniku, sterowników nie, nie, nie robiłem do tego, ale to jest do zamknięcia w obudowę gniazda.
Mhm. To twój projekt?
Nie, to jest ściągnięte gdzieś ze stron.
O, aha.
No zresztą jak podpisane.
Mhm.
Square O C Z.
A, czyli ściągnąłeś projekt, zrobiłeś po prostu płytki, zamówiłeś i ten.
Tu, no, tak. Płytki, no. No, tutaj też jest S pięć pięć O.
Mhm.
Niedziela rano. Pogoda ładna, chociaż w nocy chyba padało, bo samochód był mokry. A ja właśnie już wracam do domu przez piękne Podlasie. Ciekawostka. Gdzieś tu na tej drodze, nie wiem dokładnie gdzie, były kręcone sceny do jednego z odcinków zero siedem Zgłoś się. A w ogóle kilka odcinków zero siedem Zgłoś się były, było kręconych tutaj na Podlasiu. Witaj Warszawo. Taki koreczek według nawigacji na siedem minut stania, ale powiem wam, że jak jechałem w tamtą stronę, to w tym miejscu tylko dalej, w drugą stronę, w drugim kierunku, stałem w korku, który miał, w którym stałem czterdzieści minut. Po czterdziestu minutach zjechałem i pojechałem inną trasą, bo, bo bym stał pewnie jeszcze dłużej, także no, co zrobić.